Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Pierwszy grill na nowym miejscu. Taki jednorazowy, prowizoryczny trochę, ale kiełbaski się podgrzewają. Pyszne ciasto śliwkowe ze śliwkami, kruche. Przed chwileczką upiekła siostra. Ale mam teraz dobrze z nią. I tak się prezentuje upieczone pyszności. Dzisiaj naleśniki z dżemem z czarnej porzeczki. Jest jeszcze dżem wiśniowy, śliwkowy, ale ja wybrałam z czarnej porzeczki, ponieważ lubię.
No, tu troszeczkę bledszy, więc sobie odwrócę. Ale za dużo nie lubię, tak trochę, bo więcej wolę tego ciasta. O, to mi za dużo, to dam na drugie. I pyszne naleśniczki będą. Taka będzie smaczna przekąska. W zasadzie obiad, bo zupa była wczorajsza. Wcześniej zjadłam, więc teraz będzie taki sporo tych naleśniczków będzie, ale ja naleśnika to mogę zjeść i jak ostygnie, te akurat nie są ciepłe. To też lubię. O. No takie z jagodami są pyszne. Nawet z borówką amerykańską też mogą być. No i taki mój obiadek. Drugie danie. Smacznego. Ale jeszcze muszę spróbować przecież. Jak to mi spróbować. Na pewno będzie, bo lubię. O, łyżkę wzięłam. Widelec oczywiście wezmę sobie na mniejszy talerzyk. Tu mam wszystko pod ręką, więc wygodnie. I oczywiście będzie degustacja. Bardzo smaczne. Pyszne.